Ah shit, here we go again. Wracamy z JTM na kanał. Tak jest, JTM wraca.
Dokładnie.
Dzisiaj utwory kamerzysty, mamy tutaj jego płytę. I dla przypomnienia, możecie obczaić sobie inne filmy na naszym kanale, bo pojawiło się tam m.in. unboxing płyty kamerzysty, który możecie sobie zobaczyć, był bardzo fajny, fajne ujęcia. Potem pojawiła się nasza reakcja na wszystkie utwory z płyty kamerzysty, nasza opinia, możecie się z nią zapoznać, jak i opinia koneserów rapu. A teraz jesteśmy tutaj i jesteśmy w jakiej to melodii, także ja będę grał pierwszy i czy coś jeszcze?
A ja was zaproszę na nasze Instagramy.
Już?
Tak już.
No to zaczynajmy. Dobrze, jesteśmy już na stanowisku teleturniejowym, na którym będziemy słuchać. Ja będę słuchał, wy też, więc będziemy słuchać utworów kamerzysty. Mamy 30 sekund. Przypominam, że jeżeli ktoś nie odgadnie wszystkich utworów, to czas nie jest doliczany. Jeżeli odgadnie wszystkie utwory, to pozostały czas jest doliczany do wyniku. Za odgadnięty utwór jest jeden punkt, za
Skuchę, czyli za po prostu powiedzenie złego tytułu, jest punkt ujemny.
Także zaczynajmy z pierwszym utworem. Holidays.
Tak jest.
Dobrze.
Holly, holly, holiday, zimne drinki cały dzień. Holly, holly, holidays, popłyniemy w piękny rejs.
Punkt pierwszy. W takim razie lecimy do numeru drugiego. Ona jak ogień.
Tak jest.
Ktoś tu przesłuchał płyty. <laughs>
Ta butelka powinie na stole, błękitne oczy są we mnie wpatrzone.
Ale w ogóle trochę za szybko lecimy, żeby trochę spowolnić ten film i dobić do 10 minut w jakikolwiek sposób. Napiszcie w komentarzu hashtag śliwa ze śliwek. Według naszej tradycji standardowo możecie napisać właśnie hashtag śliwa ze śliwek. I my przypniemy serduszko w komentarzu. Jakoś trzeba też nabić sobie statystyki, prawda? Dobra, lecimy numer 3. Za szybko trochę zatrzymałem, chyba jeszcze. Albo bym strzelał, albo poleciał jeszcze raz. Nie, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz sobie tutaj kawałek zobaczę. W tym przypadku mam takie dwa typy, że albo to jest Venom, albo Air Force One, ale po zastanowieniu w sumie bym odrzucił jednak Venoma, bo Venom to Venom. Venoma myślę, że bym rozpoznał, jednak nie miałbym dylematu, jeżeli bym usłyszał Venoma, więc powiem, że to jest Air Force One.
Tak jest.
Tak jest, dobrze.
Śnił mi się pierdolony koszmar. Te czarne sny, czarne sny, czarne sny, szybka forsa.
To był numer trzeci, więc teraz czwóreczka. No i to jest Venom.
Wchodzę jak maszyna, chcę to iść tu pozabijam. Możesz mówić kurwo chwila, już mnie za chuj nie powstrzymasz.
No, czyli jednak miałem rację, że jakbym usłyszał Venoma, to bym od razu odgadł. Nie myliłem się tutaj, więc numer 5 może tutaj też się nie pomylę.
O, no tutaj widać wersję z YouTube'a, bo słychać od razu bonusa BGC, no i to jest 5 promili oczywiście. Tak jest.
Dokładnie tak.
Gdzie oni grają? Tutaj, tutaj. Lecimy, kurczak, tutaj.
Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz.
Bonus teraz się zmienił. Bonus teraz sportowiec. Dobra. Numer 6. To jest beat, który kojarzę na pewno. Nie jest mi to obce.
A jaki to jest numer?
Ale... Co?
Jaki to jest numer?
To jest... W sumie nie wiem. Nie, 6. 6 numer.
6?
6.
Okej.
Tak wstępnie bym powiedział, że może to jest Biała Noc. Ale zostawię to na koniec i polecę 7. Ostatni taniec.
Tak.
Tak, no to jest tutaj charakterystyczne szarpnięcia za struny, tak.
Dziś zatańczymy ten ostatni taniec. Ona chce mnie dotknąć, ale chyba nie jest w stanie.
Numer 8 ostatni. Titanic.
Dobrze.
No tutaj rzeczywiście proste.
A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik.
Została tylko ta szóstka, więc sobie jeszcze trochę przesłucham szóstki, bo mam dużo czasu pozostałego, więc mogę sobie pozwolić. Nie, to jest 7. 7, to jest mój strzał.
Szóstka to siódemka.
Tak, szóstka to siódemka, dokładnie.
Dobrze.
Tak jest.
7, 7, 7, 7, ciągle liczbę widzę. Lamborghini Aventador w mojej liście życzeń.
A już chciałem mówić, że Biała Noc, ale sobie tak poleciałem, poleciałem i się przypomniał tekst. Dobra, także 18 sekund pozostało, 8 punktów, co daje 26 punktów w rozliczeniu końcowym. Także będzie ciężko to przebić Kubie, ale zobaczmy, jak mu pójdzie.
Dobra, tak więc teraz moja kolej, żeby podbić serca słuchaczy i zrobić kamerzystę na 30 punktów. Obym tego nie zrobił, bo nie chcę być uważany jako największy fan kamerzysty. Tak więc let's do it.
Palę gibon albo dwa, a potem robię sobie trap.
A więc tak, jest to flex albo afirmacja.
No, oba te tytuły są poprawne, także jest punkt.
No i bardzo dobrze.
Palę gibon albo dwa, potem robię sobie trop. Nagle w rapach ciągle spięci, chuj mnie boli ten wasz płacz.
No to pora na kawałek drugi.
Kawałek drugi to jest na początku pianinko. Czyli jest to ten nowy numerek, raczej.
Bardzo możliwe.
Na pewno, tylko jak on się teraz nazywał? AI Block, coś, nie wiem, może. Dobra, może przejdźmy sobie do trójki.
Może nie, może nie.
To jest Hellboy, trójka, no.
Zgadza się.
Chcesz tu mnie ustawić w szereg, ale w sumie mnie to jebie. Jesteś tylko hologramem na tej niedorzecznej scenie.
Czwóreczka, jak na razie jest, no, powiedzmy, że łatwo.
Witam.
Czwórka to jest piękna bestia, która swoją drogą była kręcona w naszej pięknej miejscowości.
Nie będziemy drugi raz <laughs> tego robić.
Dobra. W ogóle ostatnio jak sobie wracałem z kolegą przez miasto w nocy.
No nie gadaj. W nocy po 22? Nie stykałeś się?
Tak, w nocy po... Nie, w ogóle, tak patrzę, a tam jakiś koleś z czapką Gucci, ja tak...
Może olejnik? Nie?
Nie, to był ochroniarz.
Ochroniarz!
Ochroniarz!
No co ty?
No, tak na początku miałem taki pomysł, że tak zbić, siema, ochroniarz i zbić pionę i se pójść dalej.
I co?
Ale ostatecznie powiedziałem koledze, że o patrz, ochroniarz.
O, i to nie jest kurwa bajka. Pierwszy raz na majkach i to będzie już ten standard.
Dobra, teraz piąteczka. Piątki na razie nie wiem.
Dobra.
To sobie przejdę do szóstki. Szóstka to jest VIP.
Dobrze.
Huh.
Jestem suko VIP, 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 VIP. Wchodzę, robię, robię dym, VIP, VIP, VIP.
W takim razie, skoro wiemy, czym jest szóstka, przejdźmy sobie do siódemki, tak jak jest w alfabecie. Ale no.
Rozumiem. Doceniam żart.
Dzięki, dzięki. Może siódemka to jest z bloków na salony, tak?
Dobrze. Jest też na płycie, jest pod innym tytułem, mianowicie Idę w górę, dokładnie, ale tutaj również oba są poprawne, także jak najbardziej punkt.
O Boże, idę w górę. Tak. Jej.
Z bloków na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Sukces oddzielony murem, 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 murem.
Dobra, czyli teraz numer 8. Że numer 8. Ja to jest na ficie z Kubańczykiem.
Tak.
A więc jest to, mamy to coś.
No jest to, mamy to coś. A co się tak cieszysz? Co się tak cieszysz?
Ja nie.
Może coś wyciąłeś? Co?
Nie, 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 nie.
My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt.
Dobra. Piątka, której tak bardzo... Nie wiem, wcześniej mówiłeś o takim utworze. Coś biało, biało.
Biała noc, taki utwór był.
No właśnie, tak, a wiesz, Biała Noc tutaj, jakby chcę powiedzieć tą nazwę, ale...
To możesz przeliterować.
SUKA.
Zgadza się. Jest to samica psa. W tym wypadku również tytuł tej piosenki.
Dokładnie tak. Chodzi o psy. Broń Boże, żebym mówił coś o policji, chodzi o...
Gatunek zwierzęcia.
Tak, dokładnie tak.
Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga w głowie tylko co weekend fixa.
To jest starszy numer, czy nowszy?
O, tego ci nie powiem. Powiem ci jedno.
Ojej. No.
Znaczy, najpierw sobie przesłuchaj, a potem ci powiem.
Okej. Dwójka.
Dwójka.
Okej. No.
To ja ci powiem tak.
No.
To nie jest z płyty.
No to to jest... No to to jest ten najnowszy numer, co wyszedł, nie wiem, parę dni temu.
O, jak on się nazywa?
No Boże, no, nie wiem, nie wiem.
To jest nowy segment, to jest podpowiedź kontrolowana.
Dokładnie.
Uwaga, to jest rebus. Tak, pokazuję.
Ściana. Okrągła. Usta. Mowa ciała, mowa bieli? Biała mowa? Usta. Całują ścianę? A biały, tak? Czyli chodzi o światło. Światło białe? Białe. White. Białe usta.
To tyle.
No ale to za mało to jest, gość, jakieś białe usta.
Białe, a może, jak się mówi na biały odcień skóry? No, nie.
Kremowy? No, skórny?
A jak jest bardzo jasny?
Szary? Chodzi ci o szary?
Nie. A jak ktoś ma jasne usta? No, no odcień, jaki odcień?
No to ma jasne.
Skóra!
No.
Jak się określa skórę?
Jako różową.
Nie, nikt nie mówi różowa skóra.
Jak to nie?
A jak jest jasna skóra, to wtedy jaka jest cera? Ktoś ma cerę.
Karnacja, jasna.
Nie, cera, cera, jaka może być cera?
Może być tłusta.
Jasna cera to jest jaka cera? Jak jest taka pod biały podchodzący kolor.
Weź mi coś powiedz. Tak.
No, B.
Beżowa.
Nie, nie, że B, że B.
No.
Nie, że B, B, E, tylko B.
No.
B, no na B się zaczyna. B, L, B, L.
Byly.
Jak się przestraszysz, to wtedy się robisz.
No. To wtedy to...
Albo nie, jak się stresujesz. Jak się stresujesz i jesteś przestraszony, to wtedy skóra się robi.
No to co? No. Blednie. Bledne.
No, o właśnie, właśnie, no to...
No. Blade usta? Co?
Tak! Blade usta.
Wow! Bez niczyjej pomocy udało mi się odgadnąć ten kawałek, który wyszedł parę dni temu.
Jak widzimy, emocje dobiegły zenitu i nie udało mi się pokonać Daniela w tym pojedynku. Może to nawet i lepiej.
Przede wszystkim widzę tutaj zły dobór słownictwa w naszych wszystkich wypowiedziach, jakich używamy. Nieskromnie powiem, że wygrałem. Jestem zwycięzcą. Ty jesteś gównem po prostu. No i słuchajcie, w komentarzach każdy, kto napisze hashtag śliwa ze śliwek, dostanie serduszko. Dostanie serduszko, również możecie wbić tutaj w kartę. Chwila. Nie, czekaj, nie, czekaj, to jest w którą stronę? Nie tu? Czy nie tu?
To dobrze pokazywałeś, no.
Tutaj.
Tu.
Możecie tutaj wejść do karty i tam sprawdzić nasze poprzednie filmy, właśnie też, w których głównym obiektem, wokół którego orbitowaliśmy, była płyta kamerzysty.
Dokładnie tak.
Naprawdę dobór słów jest fatalny, także nie pogrążajmy się bardziej i zakończmy ten odcinek.
O, spadła.
Także tutaj 3 punkty możemy podsumować. Ja wygrałem. Poprzednie filmy, Instagram. Siemaneczko i żegnamy się i widzimy się za tydzień chyba.
Na pewno za tydzień.
No to yo.
Tak więc adios!